Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was do obejrzenia y, krótkiego testu y, płynów, y, trzech płynów micelarnych. Y, jako że posiadam właśnie trzy różne marki, postanowiłam je y, dla Was porównać. Y, I będą to y, Bioderma, już dobrze Wam znana, wersja różowa do cery wrażliwej. Najdroższy z tych wszystkich płynów, które będę testować, on kosztuje około czterdzieści złotych za dwieście pięćdziesiąt mililitrów bez żadnych promocji. Czyli za dwieście mililitrów wychodzi około przy, po przeliczeniu trzydzieści dwa złote. Drugi produkt to będzie Perfecta Oczyszczanie, płyn micelarny do demakijażu twarzy i oczu. To jest do każdego typu cery, także wrażliwej. I on kosztuje trzynaście złotych, około trzynaście złotych za dwieście mililitrów. I ostatni to jest płyn micelarny z Eveline Cosmetics Magia Orchidei. Do demakijażu, oczyszczania i demakijażu oczu, twa-, oczu, twarzy i szyi, hipoalergiczny, do skóry wrażliwej. I on kosztuje dziesięć złotych za dwieście mililitrów. Czyli jest najtańszy z tych trzech. I ten test będzie polegał y, na zmywaniu różnego rodzaju kosmetyków do makijażu. I tutaj mam przygotowane dla Was y, do testu. Tutaj nałożony jest y, tusz do rzęs i to będzie Essence Multi Action. Dalej będzie brązowa kredka z H i M-u, taka chocolate. Tutaj między, pod tymi kreskami jest nałożony podkład Revlon Photo Ready. I tutaj te brązowe plamy to jest baza z Art Deco plus cień z My Secret, taki zwykły matowy. No i tutaj zaznaczona jest numeracja. I będziemy testować, jak te płyny micelarne sobie z, poradzą z, z tymi kosmetykami. Na początku próbo-, chciałam tutaj zrobić test tylko z eyelinerem żelowym z Inglota. No ale wiadomo, że eyeliner z Inglota jest wodoodporny, więc chciałam te płyny jednak przetestować na takich kosmetykach zwykłych, niewodoodpornych, bo one w zasadzie do tego rodzaju kosmetyków, do zmywania tych kosmetyków się są przeznaczone. No i więc zaczynamy. Pierwszy numerek to będzie tutaj Bioderma. Na wacik nakładam troszeczkę. Wylewam troszeczkę tej Biodermy.
I będę liczyć do dziesięciu. Będę przykładała najpierw tutaj yy, wszystkie te kreseczki plus yy, yy, tusz do rzęs, yy, kreska, tusz do rzęs i podkład. I do dziesięciu. dwa, trzy, cztery, pięć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I próbuję zmyć. No, wszystko ładnie zeszło, jak widać. Na waciku. I teraz y, drugą stroną może ten cień plus ta, ten numerek, czyli baza plus cień. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I zmywamy. No tutaj troszeczkę się trzyma jeszcze, ale wystarczy. O. I powiedzmy, to tak wygląda, czyli bardzo dobrze sobie poradził ten płyn. I dalej yy, drugi płyn to będzie z Perfecty, dax Cosmetics. Nalewam odrobinę na, na płaty kosmetyczne, składam na pół i tutaj przykładam do yy, numeru dwa i liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Równie dobrze sobie i szybko radzi jak Bioderma. I tutaj dwójeczka, ten cień z bazą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Nawet lepiej niż Bioderma tutaj z tą bazą. Tak i składam. I trzeci płyn micelarny z Eveline. Składamy na pół. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Również zmywa. I tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
No, widzicie, tu z bazą sobie już nie radzi za dobrze. Pocierać dosyć mocno. No, z tą bazą tak średnio sobie poradził, najgorzej z tych trzech. No ale te pozostałe zmył kosmetyki. I tak wygląda. I to już koniec tego krótkiego testu. I teraz może jakiś komentarz ode mnie. Jak widzicie, wszystkie te płyny zmyły pokazane przeze mnie kosmetyki. I wydaje mi się, że najbardziej skuteczny jest ten płyn micelarny z, z Perfecty. Na drugim miejscu będzie Bioderma. I według mnie ostatnie miejsce tutaj, jeżeli chodzi o skuteczność, to będzie Eveline Cosmetics. Jeżeli chodzi o pozostawianie jakiejś warstwy lepkiej, to nie zauważyłam w sumie. Może troszeczkę ten, ten z Perfecty jednak troszeczkę zostawia taką tłustą, znaczy nie tłustą, taką troszeczkę yy, lepką warstwę, minimalnie. Natomiast te dwa pozostałe, Bioderma i Eveline, nie. Powiem Wam, że ja y, lubię używać y, ostatnio tego Eveline y, Cosmetics, y, gdyż y, on jest bardzo delikatny, również y, równie delikatny jak Bioderma, jest dużo tańszy. Może jeżeli chodzi o bazę, y, cienie na bazie, to może y, aż tak dokładnie nie zmywa. No ale z pozostałymi kosmetykami, z demakijażem twarzy sobie na pewno poradzi bez problemu. No Bioderma wiadomo, bardzo dobra, zupełnie nie podrażnia, jest bardzo delikatna i zarazem skuteczna. A jeżeli chodzi o ten trzeci z Perfecty, to tutaj mam mieszane uczucia, gdyż on jest bardzo skuteczny, tak wszystko zmywa ładnie, szybko, aczkolwiek nie jest do końca według mnie yy, delikatny i do, do cery wrażliwej, jeżeli ktoś ma bardzo wrażliwą cerę, to może go podrażnić. Zresztą to jest moje drugie opakowanie i dlatego ten akurat dostałam, ale pierwsze opakowanie y, zużyłam i nie ponowiłam zakupu, gdyż y, po dłuższym uży używaniu wywołał u mnie delikatne, jakby delikatną alergię, y, jakieś plamy mi powyskakiwały czerwone na, y, na cerze i troszeczkę jakby podrażniał tutaj skórę wokół oczu, wysuszał ją.
No ale jeżeli nie macie cery wrażliwej, to ja serdecznie Wam polecam wypróbowanie tego płynu. I tak jak widzicie, wszystkie te płyny micelarne zmyły ten makijaż. Polecam wypróbowanie też tych tańszych, bo może akurat się okaże, że Wam odpowiadają i nie będziecie musieli wykładać jakiejś dużej, dużej ilości pieniędzy na, na produkt do makijażu. Także mam nadzieję, że Wam się podobał ten krótki test i zapraszam do komentowania, jeżeli macie jakieś swoje przemyślenia na temat tych płynów micelarnych albo jakichś innych płynów micelarnych, to też zapraszam do wpisywania ich w komentarze, do subskrybowania, do kciukowania i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!
Love me, leave me, leave me, just say that you need.